To jest Brandsit Audio. Słuchasz publikacji pod tytułem Cyberbezpieczeństwo AI. Dlaczego polskie fabryki ignorują zagrożenia? Raport EY ujawnia niepokojący rozdźwięk w polskim przemyśle, gdzie intensywne wdrażanie sztucznej inteligencji odbywa się przy alarmująco niskich inwestycjach w cyberbezpieczeństwo AI. W obliczu rosnących zagrożeń cybernetycznych, kwestia cyberbezpieczeństwa AI staje się kluczowa dla polskich przedsiębiorstw produkcyjnych, które mimo deklaracji wciąż niedostatecznie zabezpieczają swoje systemy. Polskie przedsiębiorstwa produkcyjne przodują we wdrażaniu sztucznej inteligencji, ale alarmujące dane z badania EY ujawniają niepokojący rozdźwięk między deklaracjami a realnymi inwestycjami w cyberbezpieczeństwo. Podczas gdy 30% firm z tego sektora zakończyło już pierwsze implementacje AI, a aż 94% deklaruje analizę kwestii bezpieczeństwa, zaledwie 34% przeznacza na to realne środki. Najnowsza edycja badania EY, jak polskie firmy wdrażają AI, wskazuje na dynamiczny rozwój adopcji AI w polskim biznesie. W ciągu roku odsetek firm, które zakończyły pierwsze wdrożenia, wzrósł z 20% do 25%, a 78% z nich raportuje pozytywne efekty. Sektor produkcyjny wyróżnia się na tym tle, osiągając 30% ukończonych wdrożeń, co czyni go liderem w skali kraju. Cyberbezpieczeństwo AI, tylko z pozoru? Jednak optymistyczny obraz wdrażania AI zaciemniają dane dotyczące cyberbezpieczeństwa. Badanie EY ujawnia, że choć 94% firm produkcyjnych twierdzi, że analizuje aspekty cyberbezpieczeństwa przy implementacji AI, to realne inwestycje w tym obszarze są znacznie niższe. Tylko 34% firm z tego sektora zainwestowało w zabezpieczenia systemów AI, w porównaniu do 49% w branży handlowej. Co więcej, zaledwie 18% podmiotów produkcyjnych wdrożyło kompleksowe zabezpieczenia, łącząc rozwiązania proceduralne, np. szkolenia pracowników, z narzędziowymi. Postępująca digitalizacja sprawia, że w firmach pojawiają się nowe obszary, które trzeba zabezpieczyć. Branża produkcyjna jest szczególnie narażona, ponieważ zazwyczaj pamiętamy o zabezpieczeniu naszych komputerów czy telefonów, ale mało kto myśli o tym, że hakerzy mogą wedrzeć się nawet przez telewizor, drukarkę czy niezaktualizowany sterownik w fabryce. Ostrzega Piotr Ciepiela, partner EY, lider obszaru cyberbezpieczeństwa w regionie EMEA, OT w ogniu. Szczególnym zagrożeniem jest strefa OT, Operational Technology, obejmująca systemy sterowania automatyką przemysłową, czujniki IoT i narzędzia do kontroli maszyn w czasie rzeczywistym. Naruszenie bezpieczeństwa w tym obszarze może prowadzić do poważnych konsekwencji, od przestojów produkcyjnych i uszkodzeń maszyn po ingerencję w skład produktów.
W zakładach, gdzie AI steruje robotami na liniach produkcyjnych, skutki ataku mogą być katastrofalne, zagrażając nie tylko biznesowi, ale i bezpieczeństwu konsumentów. O obszarze bezpieczeństwa OT wciąż mówi się zdecydowanie za mało, podczas gdy zachowanie ciągłości produkcji w kluczowych dla gospodarki obszarach jest bardzo ważne, tym bardziej, że jesteśmy krajem przyfrontowym. Podkreśla Leszek Mróz, partner EY w Centrum Kompetencji EY dla Usług Bezpieczeństwa OT, AJ. Analiza danych pokazuje niepokojący rozdźwięk między świadomością zagrożeń cybernetycznych a faktycznymi inwestycjami w zabezpieczenia. Firmy często lekceważą znaczenie ochrony strefy OT, która jest kluczowa dla ciągłości produkcji. Konieczne jest wdrożenie holistycznego podejścia do cyberbezpieczeństwa, łączącego szkolenia pracowników i narzędzia ochronne. Rosnąca liczba ataków cybernetycznych wskazuje na pilną potrzebę zwiększenia inwestycji w tym obszarze, szczególnie w sektorze produkcyjnym, który ma kluczowe znaczenie dla gospodarki. Ignorowanie zagrożeń może prowadzić do poważnych konsekwencji, nie tylko dla przedsiębiorstw, ale również dla konsumentów. Polski sektor produkcyjny stoi w obliczu wyzwania. Aby w pełni wykorzystać potencjał AI, firmy muszą priorytetowo traktować cyberbezpieczeństwo i inwestować w kompleksowe rozwiązania, chroniące zarówno systemy IT, jak i OT. Ignorowanie tego aspektu może prowadzić do poważnych strat finansowych, uszkodzeń reputacji, a nawet zagrożenia dla bezpieczeństwa publicznego.